Wyobraź sobie to i to osiągniesz. Dziś nauczysz się, jak manifestować wszystko, czego chcesz, czy to bogactwo, sukces, miłość, czy dobre zdrowie, dzięki mocy wyobraźni. Witamy w tym nowym filmie, w którym poprowadzę Cię przez wykorzystanie wyobraźni i manifestowanie swoich pragnień. Upewnij się, że obejrzysz cały film, ponieważ kroki piąty i szósty są kluczowe i bez nich nie będziesz w stanie skutecznie manifestować. Zacznijmy. Neville Goddard wierzył, że wyobraźnia jest kluczem do kreowania naszej rzeczywistości. Nauczał, że nasze myśli i przekonania kształtują nasz świat, a zmieniając nasze myśli, mamy moc zmieniania naszych okoliczności. Według Neville'a wyobraźnia jest boską mocą inherentną w każdym z nas. Twierdził, wyobraźnia jest początkiem kreacji. Wyobrażasz sobie to, czego chcesz, a następnie wierzysz w to jako w coś prawdziwego. Każdy sen może stać się rzeczywistością dla tych, którzy posiadają wystarczającą samodyscyplinę, aby w niego uwierzyć. Oznacza to, że poprzez wykorzystanie naszej wyobraźni możemy przekształcić nasze pragnienia w rzeczywistość. Neville wierzył, że nasza wyobraźnia nie ogranicza się do świata fizycznego, ma zdolność tworzenia nowych rzeczywistości. Wszystko, co widzimy wokół siebie, od naszych domów po nasze relacje, powstało jako myśl w czyjejś głowie. Wykorzystując moc naszej wyobraźni, możemy stworzyć dla siebie nową rzeczywistość i manifestować nasze pragnienia. Teraz, gdy rozumiemy moc wyobraźni i jej rolę w prawie przyjęcia, zagłębmy się w to, dlaczego wizualizacja jest kluczowa. Wizualizacja to proces tworzenia mentalnych obrazów naszych pożądanych rezultatów i przeżywania ich, jakby były już rzeczywiste. Ćwiczenie wizualizacji w nocy oferuje wiele korzyści. Po pierwsze, pomaga nam skupić się na naszych pragnieniach i celach bez rozproszenia. Po drugie, wzmacnia nasze przekonanie o rzeczywistości naszych pożądanych rezultatów. I po trzecie, przygotowuje nasz podświadomy umysł do manifestacji, czyniąc go bardziej podatnym na obrazy i emocje, które generujemy poprzez wizualizację. Podczas snu nasza świadomość odsuwa się, a nasza podświadomość przejmuje kontrolę, co czyni noc idealnym okresem na wizualizację. W tym stanie nasz podświadomy umysł może przetwarzać i internalizować obrazy i emocje, które tworzymy, zwiększając tym samym prawdopodobieństwo manifestacji. Neville Goddard podkreślał w swoich naukach znaczenie stanu podobnego do snu lub S A C. S A C to stan głębokiego relaksu, na granicy snu, gdzie świadomość i podświadomość łączą się. Ćwicząc wizualizację w tym stanie, możemy głębiej wpłynąć na nasze pragnienia w podświadomości, przyspieszając proces manifestacji. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie nocnej wizualizacji i rolę S A C, przyjrzyjmy się krok po kroku przewodnikowi po skutecznej wizualizacji. Krok jeden. Ustal jasny cel.
Ustalenie jasnego celu jest pierwszym krokiem w praktyce nocnej wizualizacji. Obejmuje to podjęcie decyzji o konkretnym pragnieniu lub celu, który chcesz manifestować. Kluczowe jest bycie jasnym co do tego, czego chcesz, ponieważ pomaga to skupić Twoją energię i wyobraźnię na osiągnięciu tego celu. Na przykład, jeśli chcesz manifestować nową pracę, ustal jasny cel, wizualizując siebie w nowym biurze, otoczonego przyjaznymi kolegami i wykonującego pracę, która sprawia Ci radość. Bądź konkretny co do rodzaju pracy, jaką chcesz, na przykład branży lub firmy, w której chcesz pracować. Im bardziej szczegółowy i konkretny będzie Twój cel, tym łatwiejsze będzie dla Twojego umysłu stworzenie mentalnego obrazu pożądanego rezultatu, co sprawia, że wizualizacja i manifestacja są bardziej skuteczne. Ustalając swój cel, skup się na tym, czego chcesz, a nie na tym, czego nie chcesz. Zamiast skupiać się na tym, by nie chcieć stresującej pracy, skup się na tym, by chcieć satysfakcjonującej i przyjemnej pracy. Krok dwa. Znajdź wygodną pozycję. Przygotowując się do wizualizacji, ważne jest znalezienie wygodnej pozycji, która będzie dla Ciebie odpowiednia. Może to obejmować leżenie na łóżku lub kanapie, siedzenie na wygodnym krześle, a nawet siedzenie na podłodze z nogami skrzyżowanymi. Wybierz pozycję, w której Twoje ciało czuje się podparte i nie odczuwasz napięcia ani dyskomfortu. Pozwala to zrelaksować ciało i umysł, co jest kluczowe dla osiągnięcia głębokiego skupienia i koncentracji. Ważne jest również stworzenie spokojnego i uspokajającego otoczenia, w którym możesz skupić swoją uwagę. Znajdź miejsce wolne od rozproszeń, takie jak głośne dźwięki lub jasne światła. Rozważ wyłączenie telefonu lub innych urządzeń elektronicznych, zamknięcie drzwi do pokoju lub założenie słuchawek, aby zablokować zewnętrzne dźwięki. Stworzenie spokojnego otoczenia pomaga Ci wejść w bardziej zrelaksowany stan, co jest podstawą skutecznej wizualizacji. Kiedy Twój umysł i ciało są spokojne i zrelaksowane, łatwiej jest skupić swoje myśli i generować żywe mentalne obrazy pożądanych rezultatów. Możesz wybrać leżenie na łóżku i przykrycie się kocem, aby stworzyć przytulne i wygodne otoczenie. Możesz również użyć wkładów dousznych lub słuchawek z redukcją szumów, aby zablokować wszelkie zewnętrzne dźwięki. Krok trzy. Wejdź w stan relaksu. Kiedy jesteśmy zrelaksowani, nasze umysły stają się bardziej podatne na obrazy i emocje, które generujemy, co pozwala nam uzyskać dostęp do głębszych poziomów naszej podświadomości, gdzie zachodzi manifestacja. Skutecznym sposobem osiągnięcia stanu relaksu jest głębokie oddychanie. Głębokie i powolne oddechy aktywują nasz układ nerwowy przywspółczulny, zmniejszając tętno i ciśnienie krwi oraz promując poczucie spokoju i relaksu.
Inną zalecaną przez Neville'a Goddarda techniką relaksacji jest progresywna relaksacja mięśni. Polega to na napinaniu, a następnie rozluźnianiu każdego z grup mięśni w ciele, zaczynając od stóp i przesuwając się w górę. Ta technika pomaga uwolnić napięcie i stres, pozwalając Ci wejść w głębszy stan relaksu. Aby ćwiczyć progresywną relaksację mięśni, znajdź spokojne i wygodne miejsce, gdzie możesz położyć się lub usiąść w wygodnej pozycji. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu, biorąc głębokie i powolne oddechy, aby pomóc Ci się zrelaksować. Zacznij od napięcia mięśni stóp, utrzymując napięcie przez kilka sekund, a następnie je zwolnij. Kontynuuj przesuwanie się w górę przez ciało, napinając i rozluźniając każdą grupę mięśni aż do mięśni twarzy i głowy. Krok cztery. S T W zamknięte R Z mentalny obraz. Podczas nocnej wizualizacji kluczowe jest stworzenie mentalnego obrazu, który będzie czuł się jak najbardziej realny. Obejmuje to zaangażowanie wszystkich zmysłów, aby stworzyć szczegółowy i żywy obraz pożądanego rezultatu. Kontynuujmy przykład manifestowania nowej pracy i zbadajmy, jak stworzyć żywy mentalny obraz. Zamknij oczy i wyobraź sobie, jak wchodzisz przez drzwi do swojego nowego miejsca pracy. Wizualizuj wystrój biura, zwróć uwagę na kolor ścian, eksponowane dzieła sztuki i biurko, przy którym będziesz pracować. Wyobraź sobie, że twoi nowi współpracownicy witają cię z otwartymi ramionami i oferują ci pokazanie miejsca. Następnie skup się na tym, co słyszysz. Słuchaj dźwięków pracy ludzi wokół ciebie, takich jak stukanie w klawiatury, brzęczenie drukarki lub przyjazne rozmowy między współpracownikami. Poczuj pozytywną energię w pomieszczeniu i poczucie celu, które powstaje przy wykonywaniu znaczącej pracy. Na koniec użyj swojego zmysłu węchu, aby uczynić obraz jeszcze bardziej realnym. Może poczujesz zapach świeżo zaparzonej kawy w pokoju relaksacyjnym lub zapach świeżo wydrukowanych dokumentów. Stworzenie szczegółowego i żywego mentalnego obrazu wykorzystuje moc Twojej wyobraźni i przygotowuje Twój podświadomy umysł do manifestacji. Im bardziej realny będzie obraz, tym bardziej Twój podświadomy umysł będzie pracował nad jego urzeczywistnieniem. Krok pięć. Dodaj emocje. Dodanie emocji do wizualizacji jest kluczowym krokiem w procesie manifestacji. Im bardziej będziesz mógł poczuć emocje związane z osiągnięciem swojego pragnienia, tym silniejsza stanie się Twoja wizualizacja. Emocje są jak paliwo napędzające Twoją manifestację, tworząc wibracyjną zgodność między Tobą a pożądanym rezultatem. Jeśli chcesz manifestować nową pracę, nie wystarczy jedynie wyobrazić sobie, że jesteś w swoim nowym biurze, musisz poczuć emocje i radość z uzyskania pracy swoich marzeń. Wizualizuj się uśmiechniętego, śmiejącego się i czującego wdzięczność za tę nową okazję. Przeżyj uczucie spełnienia i dumy w swoim nowym stanowisku. Dodając te emocje do swojej wizualizacji, wysyłasz silny komunikat do swojego podświadomego umysłu, że twoje pragnienie jest realne i osiągalne.
Twoje emocje tworzą wibracyjną częstotliwość, która jest zgodna z pożądanym rezultatem, ułatwiając wszechświatowi urzeczywistnienie Twojego pragnienia. W rzeczywistości emocje są tak kluczowe w procesie manifestacji, że często nazywane są tajnym źródłem manifestacji. Bez emocji Twoja wizualizacja jest jak samochód bez paliwa, może wyglądać dobrze, ale nie zaprowadzi cię nigdzie. Dlatego, gdy ćwiczysz wizualizację, poświęć czas na połączenie się z emocjami związanymi z Twoim pragnieniem, czy to radością, ekscytacją, wdzięcznością, czy jakimiś innymi pozytywnymi emocjami. Pozwól sobie w pełni doświadczyć tych uczuć. Im bardziej je poczujesz, tym silniejsza stanie się Twoja wizualizacja. Krok sześć. Powtarzaj codziennie. Zrób z nocnej wizualizacji stałą praktykę. Neville Goddard zalecał ćwiczenie wizualizacji codziennie wieczorem, aż do momentu, w którym pożądany rezultat zostanie manifestowany w Twoim życiu. Im więcej będziesz ćwiczyć, tym bardziej potężna i skuteczna stanie się Twoja praktyka. Jeśli uważasz, że treść jest wartościowa i przyjemna, pamiętaj, aby dać jej polubienie i podzielić się nią ze swoimi przyjaciółmi. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapisz się na nasz kanał i kliknij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie.